Cześć, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj trochę odmiana, e, bo chciałam wprowadzić na kanał książki, jako że jestem książkoholikiem, kocham książ- czytać książki, e, kocham mówić o książkach, kocham po prostu kupować książki i jestem w nich zakochana, to uznałam, że fajną, fajną sprawą będzie pokazanie ich na YouTube e, i mam nadzieję, że e, będziecie oglądali e, moje recenzje, moje haule książkowe i jakieś tam inne e, plotki, opowiadania o książkach. Słuchajcie, ja myślałam, że tak troszeczkę mi zmniejszy y, się ta ilość kupowanych książek i taki boom na książki w momencie, kiedy y, zacznę czytać w formie e, e-booka. E, niestety w ogóle się to nie sprawdziło mnie, nie umiem czytać, przeczytam jedną, nie, dwie książki, e, czy no dwie, prawie trzy można powiedzieć, bo się zatrzymałam na jednej, bo już nie dam rady w formie e-booka. No i to nie jest kompletnie dla mnie, oczy mi się męczą, nie lubię czytać książki, gdzie tak przewijam sobie tylko, wolę wziąć książkę, otworzyć, ona tak fajnie pachnie, fajnie wygląda, te okładki są kolorowe, to jest w ogóle co innego. Dzisiaj pokażę Wam, jak widzicie po tytule, haul ze stycznia z książkowy. Przemycę tutaj dwie książki, które kupiłam w grudniu, no bo no już zrobię taki haul, bo i tak będę je czytać, więc pewnie zobaczycie je później w recenzjach. Eee, ojej, nie wzięłam wszystkich. Chwila, moment. E, dokładnie wczoraj skończyłam e, W pierścieniu ognia Suzanne Collins. E, pokazuję Wam dlatego, bo pewnie będę robiła i tak recenzję trzech tomów, ale pokazuję Wam dlatego, bo chcę powiedzieć, że tutaj nie znajdziecie kosogłosa, bo robię sobie lekką przerwę pomiędzy następną częścią, żeby troszeczkę um, poczytać coś innego, coś nowego, także nie znajdziecie tutaj kosogłosa, kosogłosa pewnie znajdziecie w haulu z mm, książkami z lutego. E, no ale jeżeli będziecie chcieli, to nagram Wam recenzję, to jest moja ulubiona książka. To chyba przebiło jedenaście minut Judy Picoult, ta cała trylogia, znaczy przeczytałam dwie części, um, bo ja oczywiście jestem spóźniona zawsze. Ale to po prostu e, przebiło wszystko, wszystko, wszystko. Kocham tą książkę, kocham tą serię, naprawdę W pierścieniu ognia mnie tak zaskoczyło, że cały czas to przeżywam, w głowie mam mnóstwo myśli, mnóstwo wątków z tej książki, po prostu nie mogę się uwolnić od tego. E, także co? Także odkładam, odkładam sobie W pierścieniu ognia, bo już ją przeczytałam i teraz zaczynam e, czytać ten stosik, który mam tutaj. Nie będę tego podnosiła, bo to naprawdę jest ciężkie. E, I aktualnie zaczęłam sobie dzisiaj czytać e, w Śnieżną noc i to jest to opako- opakowanie, opowiadanie, trzy opowiadania e, trzech autorów, między innymi osławionego Johna Greena, z którym nie miałam styczności, nie kupowałam e, Gwiazd naszych wina, bo kompletnie mnie do tego nie ciągnie. Mm, a tą książkę kupiłam razem sobie z Magdą na święta. E, Magda kupiła mi taką samą, ja kupiłam Magdzie taką samą właśnie i miałam ją przeczytać w święta, ale święta miałam strasznie dużo, w ogóle nie mogłam czytać książek. E, ledwo gdzieś tam właśnie mm, Igrzyska Śmierci przemyciłam, żeby przeczytać. E, no i wzięłam się teraz, bo jeszcze ostatnie Podrywy śniegu są, więc wzięłam się teraz za czytanie w Śnieżną noc. E, jestem na Pierwszym opakowa- opakowaniu, Boże, na pierwszym opowiadaniu, na dziewięćdziesiątej stronie e, pierwszego opowiadania. Powiem Wam, że no szału tutaj nie ma, to jest, są tak przewidywalne opowiadania. Wiem, co się zaraz wydarzy, może mnie dziś jeszcze coś zaskoczy. E, to jest taka książka, gdzie możemy sobie zmęczeni wieczorem usiąść, e, przykryć się kołderką, milutko poczytać sobie książkę, którą potem odłożymy i w ogóle nie będziemy o niej myśleli, po prostu się oderwiemy na chwilę. E, ja nie lubię takich książek, ja wolę potem sobie chodzić, analizować tą książkę, bo mnie to po prostu rajcuje. <laughs> Ale, no, ale książka jest bardzo, bardzo ładnie wydana. Następną książką to jest coś, co kupiłam e, już w styczniu. E, I to kupiłam wszystko przez Anitę z e, kanału Book Review. No i co ja mogę pokazać? Mogę pokazać to, e, czyli Parabellum Remigiusza Mroza. E, Właśnie mam zamiar ją czytać zaraz po Śnieżną Noc, bo już nie mogę się doczekać, tylko ją przeglądałam i strasznie mi się spodobało, że tutaj są wypisane e, stopnie w Wehrmachcie S S, e, na, przetłumaczone jakby na polski, polski odpowiednik jest, to jest super fajne. Ja może nie jestem aż jakąś taką straszną fanką, ale naprawdę lubię takie książki e, o drugiej wojnie światowej, lubię takie filmy, lubię takie seriale, dlatego fajnie sobie zobaczyć, em, jaki to jest odpowiednik, nie wiem, to po prostu mi się to strasznie spodobało. Em, ale z tego co wiem, z tego co się nasłuchałam e, i to w ogóle ta książka nawet dla kogoś, kto nie jest zainteresowany historią, e, powinna się sprawdzić, e, więc jestem strasznie ciekawa, czy mi się spodoba, ale chyba mi się spodoba. Mi się już spodobała, po prostu ja już, już tak nasłuchałam o tej książce od wszystkich na YouTube, na jakichś blogach, na jakichś innych stronach, że nie mogę po prostu y, przejść obok niej obojętnie i czekam, aż ją przeczytam. E, następną książką, którą kupiłam, i to właśnie książka, którą kupiłam jeszcze właśnie w grudniu, e, na jakiejś tam wyprzedaży takiej, wiecie, w Auchan, co są w tych dyskontach tak rzucone i tak ludzie grzebają, grzebają. E, znalazłam za dziesięć złotych Morderstwo w Mezopotamii Agaty Christie e, i zaczęłam ją czytać e, tak w międzyczasie, ale jeszcze mnie nie porwała. E, na razie ją odłożyłam, potem ją zacznę od początku jeszcze raz, jak po prostu uporam się z tymi książkami, które są dla mnie teraz na pierwszym miejscu do przeczytania. E, następną książką, którą kupiłam, to są zamówienia, teraz będą z Arosa. I kupiłam Love Rosie. Miałam tej książki, to jest książka Cecylii Ahern, nie wiem, ja tak czytam. Miałam tej książki kompletnie nie kupować, bo mówię, a taka wiecie, ja nie lubię takich o przyjaźni, miłości, bo to będzie pewnie nudne. No ale tak sobie myślę, książka dosyć gruba, więc czymś jest, czymś ciekawym musi być zape- zapełniona. No i tak ją dodałam do tego koszyka, kupiłam ją, bo teraz tam na Arosie były jakieś wyprzedaże, więc mówię, no wezmę, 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 sprawdzę, co ten cały szum, bo też chciałam obejrzeć film, a przed filmem muszę przeczytać książkę.
E, no i jeszcze się za nią nie wzięłam, ale ostatnio obejrzałam e, recenzję Anity i zobaczyłam, jak ona po prostu ją e, chwali, jedenaście na dziesięć, e, że jest taka przyjemna, taka, taka dobra, więc e, i to jest tak, jak oglądałam, patrzyłam, to właśnie widzę, że to jest dużo takich w formie maili, listów. E, ja bardzo lubię taki, taki, taki typ, e, także jestem bardzo ciekawa. Książka też jest bardzo ładnie wydana. Następnie to jest coś, co też musiałam przeczytać, bo wszyscy już tym po prostu zasypywali, e, a że ma być podobne do Igrzysk Śmierci, no to mówię, biorę. I to, są, to jest pierwsza część trylogii, kolejnej trylogii, to jest Więzień Labiryntu Jamesa Dashnera. E, druga część to Próby Ognia, a trzecia Lek na Śmierć. Na razie kupiłam po prostu jedną, bo e, nie wiem, czy na pewno mi się spodoba, czy na pewno się w nią wgryzę. Książka jest też przepięknie wydana, bardzo podoba mi się ta okładka. E, Ta filmowa okładka mi się kompletnie nie podoba. Zauważyłam, że wszystkie książki, które teraz zamówiłam, znaczy nie wszystkie, ale większość, to są książki, których teraz wchodzą ekranizacje do kin. Nie wiem, co mi się tak wzięło na takie książki, no ale tak zauważyłam. I ostatnią książką to są Służące. Służące Katrin Stockett, nie wiem, czy tak to się czyta. Tu mam jeszcze jakiś o audiobooku informację, zdejmę to. Służące Katrin Stockett, kolejny bestseller, kolejna ekranizacja w kinach. Ja bardzo, bardzo byłam ciekawa tej książki. Książka jest przepięknie wydana, bardzo ładny kolor, ja lubię niebieski, <laughs> więc mi się strasznie spodobała, ale jest strasznie ciężka, nie wiem, ten papier musi być jakiś gruby, bo jest tak ciężka w porównaniu do tej, to jest naprawdę ciężka. Też jestem jej bardzo ciekawa, bardzo dużo pozytywnych opinii. Ja się głównie kieruję właśnie tym, co ludzie na YouTubie mi mówią albo na blogach, które czytam, że jest super, to ja od razu wchodzę na stronę internetową i klikam kup i kupuję, bo po prostu im ufam strasznie. <laughs> No, także Służące, zobaczymy, jak to będzie. No i stosik dobiegł końca. A nie, nie dobiegł. Jeszcze pokażę Wam jedną rzecz. To kupiłam w Empiku. Ja nie lubię kupować książek w Empiku, ale na wyprzedaży kupiłam Blondynkę na językach yy, i to jest Beata Palikowska niemiecki, bo teraz jestem dosyć zmuszona do nauki języka niemieckiego. Ja mam z tej serii język hiszpański, bardzo miło mi się z nią uczyło, bo tutaj jest płytka. Z tyłu są właśnie jakiś podział, po, podział na różne tematy, tu jest po polsku, tu jest po niemiecku, więc możemy sobie zasłonić się, sprawdzać. Naprawdę fajna książka, ona normalnie kosztuje trzydzieści złotych, a na jakiejś tam e, wyprzedaży ją dorwa, dorwałam za dwadzieścia w Empiku, więc ją wzięłam. No i to by było na tyle. To jest mój stosik, e, mój stosik z stycznia, e, z przemyconymi dwoma książkami z grudnia. E, Stosik na luty e, chyba będzie jeszcze pokaźniejszy, bo luty się dopiero zaczął, a ja już po prostu nakupowałam Bóg wie co, ale no nie mogę, jak co rusz coś nowego wychodzi, jakąś nową recenzję obejrzę, no to muszę to kupić, muszę. Nie wiem, kiedy to przeczytam, ale teraz sesja się skończyła, więc, e, więc będę miała kupę czasu na czytanie. E, więc recenzje też się pojawią. Mam nadzieję, że podoba Wam się e, taki typ filmików. Nawet jak Wam się nie podoba, to i tak będę nagrywała, bo mi to sprawia jeszcze większą frajdę niż paplanie o e, gadanie o kosmetykach.
E, więc co? Więc zapraszam do następnego. Dzięki, że oglądaliście. Pa!